Witam was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla was ciasto, taką propozycję na Dzien Matki. Ciasto bardzo się, fajnie się prezentuje, bo przy, przydekorowane cytryną. Em, szybko je się robi, nie jest trudne do zrobienia i już wam pokazuję, co potrzebujemy.
I zaczniemy od biszkoptu. Tu mam jajka, pięć jajek, oddzielone białka od żółtek, szczypta soli do ubijania białek, siedemdziesiąt gramów cukru normalny, zwykły, siedemdziesiąt gramów oleju rzepakowy, tu mam skórka z cytryny, ja tu mam jedna łyżka z taką, no taką gotową, kupioną, że się głupia. Jeśli macie biocytryna, to tak jedna, no skórka z jednej z cytryny albo z dwóch, najlepiej, że wtedy będzie taki fajny cytrynowy smak. No i pamiętajcie, wyparzyć cytryna, sparzyć dobrze, umyć, zanim będziecie ścierać. Ja tu miałam normalne cytryny, e, i sok z cytryny jedny bym potrzebować i sześćdziesiąt gramów mąki zwykłej pszennej. No, to się odłożymy. E, jeśli nie macie cytryny, a macie ta skórka, no to możecie aromat użyć taki cytrynowy. Ok, piekarnik już się włączcie na sto osiemdziesiąt stopni. Um, i teraz się ubijemy białka. Jak białka się ze szczyptu soli, jak będą się już zaczynać ubijać, e, to pomału wsypiemy cukier i będziemy tak długo ubijać, aż te białka będą e, sztywne. To już potem poczujecie w mikserze, jak będziecie mieszać, że one już takie sztywne, tak trochę ciężej idzie. I jak już się fajnie ubiją, będziemy dawać po jednym żółtku, wszystko fajnie wydrapać, e, wymieszać to i no, dalej będziemy robić. Pamiętajcie, piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, góra dół, z termoobiegiem sto sześćdziesiąt stopni. I teraz jak też bia-, czekajcie, jak te żółtka się wymieszają, um, domy ta skórka z cytryny, jak już go da, chyba tu miała jedna łyżka z tego opakowania gotowego. Um, teraz się wyciśnijmy ten sok z cytryny. I jak już go dach, jak nie macie z cytryny pod ranku, no ja, ale to byście się musieli kupić, bo to jednak cytryna potrzebna. Ale jakbyście mieli jedna, no, to dajcie aromat cytrynowy jak macie. No, możecie to ciasto pokosztować, jak już będzie wymieszane i ewentualnie jeszcze dodać troszkę aromatu, jakbyście mieli. Ok, wymieszaj to wszystko. Jak będzie trochę wymieszane, na końcu damy ten olej, siedemdziesiąt gramów oleju e, rzepakowy tu miała, albo możecie dać e, słonecznikowy. I tu teraz przesieja siedemdziesiąt gramów, nie, sześćdziesiąt gramów mąki, normalnie zwykłej, pszennej, może być tortową, no. <clears throat> Dokładnie wymieszać to. No. Tak, żeby nie było grudek takich jakichś, musicie patrzeć. Um, I nie za szybko. I teraz tu mam blaszka. Blaszka ma być trzydzieści pięć na trzydzieści pięć centymetrów. To ja taką standardowo, co do pieca pasuje. Wyłożyła się papiery fajnie do pieczenia, żeby się potem fajnie oderwało. Wyciągniemy, <laughs> wylejemy te ciasto na, na ta blacha. E, dokładnie rozprowadzimy na gładko, wysmarujemy, posmarujemy, wygładzimy i te ciasto będzie pieczone piętnaście minut. Jak już go tak sto osiemdziesiąt stopni góra dół, piętnaście minut, e, termoobieg sto sześćdziesiąt stopni. Potem wychłodzić i tak wygląda po wychłodzeniu. E, one szybko stygnie, bo jest cienkie. E, Wyciągłach je, ściągłach je z tej blachy i teraz musimy oderwać ten papier. Przewrócimy się je. E, ostrożnie oderwiam, odklejam ten papier. I tak zostawimy już, przełożę się jeszcze to na papier. E, ta ciemniejszą strona do dołu, ta jaśniejszą do góry. I teraz e, wezmę się meter, <laughs> ma jak macie linijka długo. E, odznacza się co pięć centymetrów. No. Odznacza się pięć centymetrów, co pięć centymetrów. E, do góry i na dole. E, I pymy. Paski się potniemy. E, patrzcie, żeby te paski były dłuższe. No, ja dłuższe, takie długie. E, I teraz potniemy się te paski. Przetniemy się na paski. Jak będziecie mieć szersze paski, e, to wyjdzie wam tort wyższy, ale za to mniejszy. No. Ok. Paski. Teraz paski, y, paski mi się teraz pocinie, żeby potem nie było więcej, tak, żeby nie było takiego ciaprania i lepiej by się fajnie znaczyło. Ok, do nasączenia tu mu gorąco woda, tak gdzieś może, nie wiem, sto gramów zużyła takie, tego jedna łyżka cukru pudru e, i sok z cytryny, z całej cytryny. Możecie na przykład z sokiem ora-, pomarańczowym e, nasączyć, jeśli macie pod ręką. No. Pokosztujcie, czy było to je wystarczająco słodkie, a jak nie, to możecie jeszcze dodać em, troszkę cukru. Tu mam pięćset gramów śmietany kremówki, syrek mascarpone, dwieście pięćdziesiąt gramów, em, cztery łyżki cukru pudru, e, i troszkę oleju, trzy łyżki cukru pudru i troszkę, troszkę oleju, czekajcie, aromatu cytrynowego. Em, I teraz dałach tu, no do tej śmietany dałach ten, e, mascarpone, cukier. E, i cały czas myślałam, że ten, to opakowanie ma pięćset gramów cuk-, e, mascarpone, em, no ma pięćset gramów, dlatego dałach połowa, a potem tak przy ubijaniu patrzała, to jest dwieście pięćdziesiąt, no. I musiała jeszcze dodać. Ok, ubić to fajnie, e, no, na sztywno. Także możecie, możecie całe mascarpone dać do tego dwieście pięćdziesiąt gramów. E, zaraz, przed ubijaniem jeszcze. Ok, jak się prawie że ubije, to my pora kropli tego, y, on, aromatu cytrynowego. Dalej się wymieszamy i jak śmietana będzie ubita, możemy robić dalej. Tu teraz, e, się nasącza ten biszkopt tym sokiem z cytryny i z cukru pudry. E, za dużo też nie nasączać, em, bo potem będziecie widzieć, żeby nie było za mokre, bo potem będą problemy przy zwijaniu. Mogą być, nie muszą, no. Ok. Tak gdzieś sto mililitrów wody wystarczy, no. Albo płynu, albo soku. Ok, i teraz posmaruję, e, śmietana kremówka na to z tym mascarpone. Nie za grubo. Dokładnie rozprowadzić.
I teraz możecie już, może już wiecie, dlaczego było ważne, żeby naprzód te paski pokroić, a potem śmietana dać, bo jakby my teraz zaczęli odmierzać te paski i kroić, to by trochę było ech, ciołprania się, no. Okej. Rozsmarować, tam jeszcze troszkę dołożyłam. Nie, nie dołożyłam. No tak może na dwa milimetry ta śmietana ma być. I teraz zaczyna tu już zawijać. Tak to wygląda. Teraz się wezmę zaś ten jeden pasek i bana ostrożnie przyklejać. Tak, zwijać. Ok, i tu mi się ten zaraz urwie, bo było trochę za dużo nasączone, widzicie, ale to nic nie, nic nie szkodzi. <laughs> Ok, i teraz będziemy zawijać aż do wykończenia naszego biszkoptu. Tak lekko docisnąć, żeby się trzymało wszystko. Ok. Tu gdzie niegdzie, jak brakuje tej śmietany, to można no, dosmarować, dodać tu na przykład. I teraz ostatni kawałek dom, ostatni pasek, docisnąć, żeby się trzymało. E, I teraz posmaruję dookoła i do góry. E, ja tu smarowała dwa razy, pokazywała no roz. Jeśli macie ranka, to możecie w-, to się uda, no, roz posmarować, fajnie wszystko wygładzić. I ja też powiem, ten torcik tutaj nierówny, nie zarówno wysma-, posmarowany, wysmarowany, otynkowany, e, no. Ale to mi o to chodzi, że e, dla każdego to można zrobić, e, nawet jak nie jest dokładnie otynkowany prosto, to też fajnie wygląda, jak się to udekoruje. Ok, tu trochę grubiej. E, tam po bokach ja to włożyła do lodówki e, na pół godziny i potem jeszcze raz e, otynkowała ten torcik, posmarowała z boku i, i, no, i wygładziła no lepiej jak umiała. No, ok. On je trochę tu krzywy, bo było przez te paski, ale przez te paski, bo te paski tu nierówne były, ale to nic nie szkodzi. Ok, reszta kremu się da do worka z taką gwiazdką. E, I teraz właśnie tu będziemy dekorować. Tu do góry i tu po boku na dole. Takie malutkie jakby rozety, albo jak to się nazywa. No. E, gwiazdka to tu miałam taką no większą, jaką miałam, możecie mniejszą wziąć. Ja mam te szpryce, te końcówki bez numerów. E, I do dekoracji tu mu właśnie jedna cytryna, um, sparzyła się we wrzątku. Um, I ba nakroić na cieniutkie plasterki. Do dekoracji to tu zużyła akurat jedna cytryna, jeszcze tam pora plasterków mi zostało. E, no, plasterki na ćwiartki pokroić i możemy zacząć dekorować. Przy tej każdej ro-, rozetce e, domy kawałek cytryny. Tu się <laughs> oczywiście zastanawiałam, jak to No, jak to wsadzić, żeby dobrze wyglądało i żeby mi sie podobało, no. Okej. Okej, tu wezmę jeden plasterek, cieniutki plasterek, przekroję na do pół, ale nie cały, tak jak tu widzicie. Jeszcze troszkę. I go tak położę na górę. Rozłożę ten plasterek na górę, a reszta ćwiartków <laughs> cytryny udekoruję na boku, tak gdzie tak co trzecią rozetkę albo co drugą, to jak wam już tam będzie fajnie odpowiadać. No, tu chciałam połowkę dać, um, połowa plasterka, ale jednak to było za srogie i jednak zostanę przy, przy tej ćwiartce. No, tu mam jeszcze świeże y, listki mięty. Też tu nie wiedziałam, jak to ułożyć, żeby było fajnie, no, ale jakoś tak dałach, ułożyłach. No, listki, patrzcie, żeby były takiej samej wielkości, wtedy będą fajne. Um, Okej, torcik jak będzie gotowy, to no, no minimum cztery godziny dać do lodówki, żeby się bardzo, bardzo dobrze schłodził. Um, a no lepiej przez noc, u mnie był przez noc, w lod-, przez noc lub przez całą noc w lodówce, a na drugi dzień mogę już z wami jeść. Ech, no, przekroić nóż, wytrzeć, żeby fajnie się potem, no żeby nie było takie, no, zbrudzone od kremu. I tu wyciągnę zaraz z wami jedno ciastko. Trochę były problemy przez te rozetki z boku, y, przy ściąganiu tego tortu, ale no, dało się. Tak wygląda w środku, bardzo fajnie. E, no i bardzo pyszny ten torcik był.
Oczywiście te zwijane, no ja może trochę, trochę się wydawało, e, że to ciasto się ciężko się robi, ale w sumie ciężko się nie robi, łatwo się robi. No i bardzo fajnie wygląda po, po przekrojeniu. E, troszkę bych też dodała na drugi raz e, jakiś tam kwaskowatym dżemem posmarowana, na przykład z mango. No bardzo fajnie by z mango wy-, wyglądało, smakowało. E, no, a tak to nic nie mówię więcej do zarzucenia temu cieście. Bardzo dobre było e, i no, musicie uważać, żeby je fajnie schłodzić. E, kto jednak nie ma e, ranki do pieczenia i mu to za bardzo skomplikowane albo co, to wam tu polecam czekoladki z chocolissimo kropka p l. Um, mam tu dla was czekoladki takie. Czekajcie, pokażę wam inaczej. No, kto jednak nie ma ranki do pieczenia albo nie ma czasu, to mu tu dla was um, propozycja z internetowego sklepu chocolissimo kropka p l. E, czekoladki na przykład takie, w takim pudełku fajnym. Czekajcie, bo to otworzam i pokażę, jak to w środku wygląda. Tak, tu jest zapakowane. No, <laughs> zapakowane wszystko, czekajcie.
No. Bardzo dobre czekoladki, już je jadła z tamtego ym, razu, co dostała. E, no, jedne takie są. Czekoladki można zjeść, a pudełko się zawsze można, można zostawić do czegoś tam i przechowywać. <clears throat> Sorry, <clears throat> na przykład na zdjęcia. Potem tu mam drugie jeszcze pudełko takie. Też, wiecie, czekoladki idzie zjeść, a pudełko można zostawić. Tu tak samo zapakowane. O, mama, to jest bardzo fajne. Zaraz potem się zjam. Bardzo fajnie się prezentuje. Następne czek-, czekajcie. <laughs> Następne czekoladki też są fajnie zadedykowane. Serce czekoladowe z malinami dla mamy. Bardzo piękne. Bardzo by się ucieszyła, jakby to dostała od moich dzieci. Ok. I tu taka koperta jest. Taki telegram. <laughs> Bardzo też fajnie zapakowane. I ten telegram tak wygląda. Kocham cię, mamo. No i powiedzcie mi, czy to nie jest piękne dla mamy jako prezent.
I kochani, gdzie czekoladki można kupić, link w opisie. I teraz macie jeszcze promocja od pierwszego do dwudziestego szóstego maja, dwanaście procent. Jeśli podacie hasło Kasia Dzień Matki dwadzieścia, to wszystko było na dole. Też napiszę w opisie kod i będziecie mieć dwanaście procent zniżki do czekoladek. Czyli bardzo fajne prezenty na Dzień Matki. E, wiecie, matki to tak bardzo lubią czekolady. Ja niby nie lubię, bo to się odchudzają, ale zawsze pokroimu coś tam zjedzą. Wiecie, jak to dziołchy są. Kobiety, no. Okej, dobra, kochani, to by było na tyle. Ja myślę, że wam się filmik podobał, że wypróbujecie to ciasto. Życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!